Cześć, tu Beata. Dziś mamy czwartek, 17 września, czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to sprawiedliwość. To jest karta równowagi, ale też takiej rozwagi, obiektywnego patrzenia na sprawy. I dziś myślę, że ten obiektywizm, a czasami brak takiego obiektywizmu będzie nam bardzo przeszkadzał. Więc zwróćmy uwagę, jak możemy zrównoważyć nasze działania właśnie za pomocą klarownego osądu. Nie wpadajmy w pochopne decyzje, nie pozwólmy sobie dzisiaj podejmować decyzji na zasadzie, bo musisz. Nie. Dziś należałoby podejść do sprawy w bardzo rozsądny, zrównoważony sposób. To jest idealny czas na tak zwane wyrównanie rachunków, dlatego że nie mówimy tu o wyrównaniu rachunków mieczem, tylko właśnie poprzez ich zrozumienie. To poprzez zrozumienie też odetniemy się od tego, co nam przeszkadza, od tych starych spraw. Ale to nie może być na zasadzie takiego pobieżnego niech się dzieje co chce. Nie, właśnie dzisiaj należałoby podejść do tego w taki zrównoważony sposób. Oczywiście Karta Sprawiedliwości odnosi się do wszelkich spraw urzędowych, do wszelkich spraw sądowych nawet i być może i takie sprawy będą dzisiaj nam wymagały naszej uwagi. Natomiast w każdej decyzji, w każdej sprawie, którą trzeba będzie podjąć, którą trzeba będzie się zainteresować, czy w którą trzeba będzie się zaangażować, niech towarzyszy nam tak zwany klarowny osąd, niech towarzyszy nam zrozumienie i obiektywne spojrzenie na sprawy. To zapewni nam stabilizację, ale właśnie możliwość też odcięcia się od tego, co nam przeszkadza, od tych starych spraw za pomocą zrozumienia. Tak? Nie wojujemy dzisiaj mieczem, tylko jakby dbamy o tą równowagę i obiektywne spojrzenie na sprawy. My jesteśmy w talii The Syzygy Oracle. Ja spróbuję wyostrzyć ją. I sprawiedliwość tutaj w tej karcie, ona stoi z taką pewnie wyciągniętą stopą, demonstruje gotowość do działania. No tu jest w takim półkroku złapana właściwie. Wchodzi w podejmowanie decyzji, które są przecież nieodłącznie związane z naszą podróżą, z naszą życiową podróżą. To jest kolejna talia, w której sprawiedliwość ma otwarte oczy, nie ma zawiązanych oczów, ma szeroko otwarte oczy na wszystko, co się dzieje dookoła niej, na te potencjalne wspaniałości i cuda, które są dookoła. Jej stopa tutaj dotyka tych dwóch okręgów, to są dziewięcioboczne sfery, a to w nich w środku są osadzone jakby dwa symbole przypominające o różnych aspektach nas samych. I to one właśnie dochodzą do równowagi, kiedy my podejmujemy decyzje, bazując na obiektywnym spojrzeniu.
Mam mało tego, myślę, że w taki sposób też pozwalamy sami sobie stać się tym wszystkim, czym możemy być tak naprawdę. I dlatego ta karta też zaprasza, żeby otworzyć oczy, otworzyć uszy, otworzyć serce na wszelkie możliwości. Jakby należy być też działać z odwagą. Czasami, rzeczywiście czasami w karcie sprawiedliwości trzeba będzie stanąć w obronie swoich własnych przekonań. To, w co wierzymy. I jakby takie pytanie mi się też nasunęło, czy aby potrafimy szanować swoją własną indywidualność, ale też w tym samym czasie potrafimy szanować indywidualność innych ludzi. To jest takie fajne pytanie. Ja tutaj jeszcze, zanim ostrość mi się straci, chciałam też powiedzieć o takiej, nie wylosowałam, odszukałam sobie kartę sprawiedliwości stali Weroniki Jude i to jest takie piękne podsumowanie. Najpierw pokażę zaraz, aż się prosi, żeby to po angielsku <laughs> przeczytać, naprawdę, ale jakbym miała podsumować tą kartę, to to jest świetne. Wiesz, moja droga, wiesz, mój drogi, karma jest tylko wtedy wredną jędzą, kiedy ty taka jesteś, kiedy ty taki jesteś. I myślę, że to jest świetne aż mi spadła. Myślę, że to jest świetne podsumowanie tego, że to my mamy wpływ na nasze osądy, to my mamy wpływ na sposób, w jaki działamy i nikt tego za nas nie zrobi. I myślę, że świetne podsumowanie, <laughs> bardzo lubię tą kartę, bo tak naprawdę to ja w ogóle uważam, że karma, a to już powtarzam tak często, że chyba do znudzenia, to są nasze działania za tego życia. I my za to będziemy musieli zapłacić albo z tym się zmierzyć. I dlatego wiesz, moja droga, karma jest tylko wtedy, żeby nie używać brzydkich słów, karta jest tylko wtedy tą jędzą, kiedy ty taka jesteś, kiedy ty taki jesteś. I myślę, że to jest świetne podsumowanie karty sprawiedliwości, ale też świetne takie rzucenie w energię, przypomnienie sobie, że to my mamy wpływ na to, jak reagujemy i co przyciągamy do siebie z powrotem. I niech to będzie przesłaniem na dzisiaj. Mam nadzieję, że uda nam się je wykorzystać. Życzę Wam wspaniałego czwartku. Do usłyszenia.